Dzikie ucho!
No tak!
Tylko tu, tylko teraz.
<laughs> Tylko teraz.
Cześć, tutaj Ania, witam w niedzielnym odcinku Dzikiego Ucha. Od dzisiaj na kanale będę umieszczać dwa odcinki tygodniowo. Dlatego już teraz zapraszam. Niedzielę o godzinie 14 i tutaj uwaga, mała zmiana, wtorki o godzinie 17. Dziękuję też bardzo Cybermarianowi za to, że zgodził się przyjąć moje zaproszenie. A wy, drodzy widzowie, dajcie znać w komentarzach, kogo jeszcze chcielibyście zobaczyć w odcinku Dzikiego Ucha. Cybermarianie, witamy, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, witamy. Witamy.
Cześć, dzień dobry, jak się macie?
Przedstawiam wam otamatone.
Otamatone?
Waszym zadaniem jest zagranie i rozpoznanie jak największej liczby piosenek w ciągu 8 minut. Konkurujecie z drugą drużyną.
Więc jeżeli jesteście wrażliwi na takie oto przyjemne dźwięki, po prostu nie oglądajcie tego odcinka.
Escape można nacisnąć.
Ctrl Alt Delete.
Escape, czyli ucieczka.
Alt F4.
Pamiętajcie, że jesteśmy w jednej drużynie, żeby nam było łatwo. Musimy najpierw zobaczyć, gdzie jest gama.
No.
Czyli od dolnego jest tutaj. Czy im niżej, tym wyżej.
Jeszcze są wyższe i niższe oktawy, jakbyśmy chcieli.
A głośniej to masz tak. Jest tak ciszej, a głośniej to masz...
O matko.
Tak.
A może zagrajmy jingle?
Dobra.
Jingle tego odcinka.
Da, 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 di.
Uwaga. O, jest. Baszka miała wilki, Baszka.
Tak!
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Naprawdę? A tak, teraz ty.
Go, go, go.
Dobra.
Wcześniej szybko, dawaj!
Dobra.
Dawaj! Właśnie nie ma czasu!
Nie mogę się zdecydować, dobra.
YMCA?
Polskie wszystko.
To życie jest nad balem?
Niech żyje bal!
Tak! Jezus.
Jeszcze raz, cicho!
Jezu, nie mam pojęcia.
Ja też nie. Czarna dziura.
Nie wiem. Chyba dalej.
No.
Dalej.
No, dalej, dalej, nie wiem.
Chodź, pomaluj mu świat.
O ma.
Oh my god. Lecimy.
Zacznij od
Zacznij od...
Tak, dobrze.
Bacha. Dobra. Kurde. Nie, muszę zmienić tytuł.
Szybko.
Inaczej wyższa tonacja?
Da, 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 da.
Nie, nie. Czy jeszcze raz. Nie umiem tego zagrać. Nie da się tego zagrać.
Kuba, nie mamy czasu.
Nie, dalej, bas. Da, pas. W ogóle nie mogłem się znaleźć w tym. Nie. <laughs> Dziwny jest ten świat. No, Jeszcze raz, coś od początku. Chłopaki, aha, nie płaczą.
Tak! No co? Tak!
Dobra.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc.
O. Ta, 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 ta. Jeszcze raz.
Od początku.
Ta Legia najlepsza jest.
Ta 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 te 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 te.
No!
Cicho.
No to jest refren.
No!
Perfekt?
Niepokonani?
Magię życia w sercu masz.
No, jesteś jak Golden
Ja nie pamiętam jak... Nie pamiętam jak początek.
Początek refrenu!
Szczęśliwej drogi już nas.
Tak!
Tak! Jejku.
Jezu!
No.
Jest bardzo, bardzo cicho.
Jadą chłopcy radarowcy.
Przyjacielu, mój przyjacielu.
No
Krzysztof Krawczyk!
Prawy do lewego!
jaki? Tak!
Krzysztof Krawczyk, prawy do lewego.
No, <laughs> bardzo ładnie.
Dawaj.
Ta, ta,
100 lat.
<laughs> Nie.
Da, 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 da.
Cicho. Cicho.
Ta, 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 ta.
Nie, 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 nie.
Tylko mi proszę, to nie jest to?
Początek.
Jesteś taki, ale same słowo.
Tak!
To piękne, brawo. A, ta, każdy dzień, każdy dzień, każdy nowy dzień.
Nowy, nowy dzień!
Myśli i słowa!
Myśli i słowa!
<laughs> Nie.
Triumfy Króla Niebieskiego.
Tacy sami.
No, tak jest!
Ty.
Ja?
Tak. No. Nie mam pojęcia.
Pas. Małe tęsknoty.
O mój Boże.
Ojejku. Bardzo ładnie.
Zupełnie podobne do niczego.
Ta ra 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 ra. Nie wiem.
Nie wiem, pas, no.
Ta.
Pas. Pas!
Widzę to, że masz!
Nie wiem, naprawdę. Nie
No,
A, przecież wiesz,
wiem.
jedziesz dalej,
Dobra.
pięknie zagrałem.
jedziesz. Ja nie wiem, co to było.
Prawie to nieba gwiazd.
O wow! Dobra.
Nie.
Ja już nie wiem, które piosenki śpiewałem. Słuchajcie.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
O!
Co?
Nie.
Papa?
Nie wiem, dobra, nie dam rady. Nie, w ogóle... Nie.
Cicho.
Wszystko, czego dziś chcę. <laughs> Barka, barka.
Uwaga, wstęp!
Na przełkę Maja. <laughs> Brawo, brawo.
Nie wiem.
Nie poczewka.
Tak!
<laughs> Ładnie, dobra, dobra. Czekajcie, będzie to motyw.
Czterej pancerni.
Nie, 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 nie. Ach. Dobra. No i co to by było?
Kukuki.
I bo... Ta da dat, ta da dat.
Ta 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 da da da.
Kot i pat i kot, kot i pat.
O, śpi kochany, śpi.
Śpi, kochany, śpi.
Tak jest. Tak by to było.
Ojej. Kurde, ciężko, ciężko.
Nie. Nie wmawiaj sobie, że ciężko. Hymn polski?
Oj, nie, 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 nie. Dobra, dobra, to może to pas, to miało być Take On Me, ale...
Pas. Pas. Dobra, O, Take on me!
O, Take on me, zapisz punkt.
Ty, faktycznie, teraz jak to pisałem.
Może być rzeczywiście.
Próbowałem, próbowałem, no.
Dobra, to żeby no było łatwiej. Nie, nie, nie.
Hymn polski.
Nie. A, źle.
Boże, Seven Nation Army?
Nie.
Boże, My Heart Will Go On.
Tak.
Dobrze.
Chciałem ładniej zagrać, ale nie
Wow!
Ładnie, ale ładnie,
wyszło.
Ale to
ładnie, ładnie.
Ale
ładnie naprawdę ci
No,
spanikowałem.
wyszło.
dobrze, ale dobrze, dobrze, jedź, jedź dalej.
8 minut.
<laughs> Nie ogarniam tego.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, skupiły się.
<laughs> Ja nawet nie wiem, czy to...
Dobrze, dobrze, ale próbuj, próbuj jeszcze.
Czy ja sam wiem, co gram, tak? Ale...
Mamy już jeden punkt, nie ma biedy.
Nie, straszne.
Beata Kozidrak?
No prawie.
A.
Czy to jest Biała Armia? <laughs>
Ale słuchaj, coś...
Ty, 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 ty. Liczę na ciebie, ojcze. A nie, to nie to. Dobra, pas.
Pas. Kwiaty we włosach pod...
Ojej,
Kwiaty,
We włosach
dobrze.
te.
potargał wiatr.
Dobra, ja spróbuję coś łatwego i swojego, więc żeby było... O.
Shark? Ten...
Baby Shark.
Tak jest.
Baby Shark. Nie!
Wow! Mamy to.
Dobre, dobre! Czekaj, co ja to wezmę?
Musiałem.
Cholera jasna. Dobra, nie, musimy punkt zrobić.
No.
Dobra. Nie, czekaj.
Blaskotek na płotek.
Tak, laskotek, no tak.
Dobrze, dobrze! Woo! Chciałem jakieś punkty darmowe.
Poczekaj, aha, dobra, to poczekajcie.
Te z głowy są lepsze. Dawaj coś.
Tak,
No coś łatwego możesz sobie znaleźć.
Coś z Chicago, nie wiem.
Z Chicago? Myślisz, że będziesz kojarzył?
Nie.
Poczekaj.
Dobrze. No, tak.
O, właśnie. O, mam... Tu.
Kurde, nie mam Polsatu. Nie mam.
Ja źle coś. Poczekaj.
Nie, bardzo dobrze, to myślę.
Tak, to my po prostu nie kumamy. Za dobrze grasz.
No ty.
To tak brzmi, ja wiem, że to tak brzmi, ale to nie to, co ja chcę
Ale miałem...
I tak bym nie wiedział, co to.
zagrać.
Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę.
Asereche, aha, ehe, ketchup, las ketchup.
Dokładnie.
<laughs>
O nie. Dobra, zaraz, zaraz, zaraz.
Co tu można?
Ja już jest strasznie się napociłem.
Nie, kurde. Nie, może coś innego. O.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, żyje, żyje nam.
100 lat.
Łatwe punkty, łatwe punkty po prostu.
Właśnie, muszę coś z tej listy, żeby było.
O Jezu!
O, no, no, no.
Mam... <laughs> Kurde!
Wiesz to, wiesz to.
Jeszcze, jeszcze.
A bo zupełnie o co innego myślisz.
To jest... Nic nie może wiecznie trwać!
Dobrze, dobrze,
Dobrze.
Nie może przecież.
dobrze, jest! Jest! Woo!
Jakie to straszne.
Cicha noc?
Prawie.
Tu, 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 tu. Niesie wsze, a u żłóbka Panna Święta.
Ała, coś mi aż...
Ale kolenda?
Nie.
Polskie? Polskie.
Nie. Płynie w nas gorąca krew.
Myślałem, że to hymn Holandii.
Może coś z tego właśnie.
Kurde, pojechałem z listy i było dobrze, to coś innego chciałem.
Już ta krew odpłynęła.
Kurczę, jak to... Nie, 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 to w ogóle nie tak brzmi.
Ile mam czasu jeszcze? Minutę?
O nie!
Co? Hymn Belgii.
Nie, to w ogóle nie tak brzmi. Dobra, pas, masz coś łatwego? To miało być zabiorę cię, ale...
Zabiorę cię, tak? To...
Tak, tak. Do domu wrócimy.
Znowu wrócimy.
Czterech pancernych.
Piecu...
Nie.
Nie.
Nie, nie.
<laughs> Piec napali.
Już upłynęła ta minuta, przepraszam.
Jaki wirtuoz.
Bez kitu on tutaj.
Ty powinieneś z tym grać już, naprawdę.
No, pas.
Pas.
Co to było?
Nasze randewo moich słów.
Ojeju! Ładne było, ładne, faktycznie.
Jeszcze solóweczkę zrobiłem.
Otwórz buzię, otwórz buzię. A.
Ile zgadliśmy w sumie?
Ja byłem najgorszy.
Staraliśmy się.
5 zgadliśmy?
5.
O.
Nie jest źle, słuchajcie.
A ile...
Mamy drugie miejsce.
Jesteście na podium, gratulacje!
Tak jest.
A ile jest drużyn?
Dwie.
Dwie!
Mega czad.
Tak by to było, gdyby mnie to wyszło.
Ale śmiesznie trudne.
No ale dobrze, panowie.
Kurde, high five.
Nie no, naprawdę.
Było git, było git.
Gdyby nie wy, to nic byśmy nie zdobyli.
Kurde, no mogliśmy iść typu właśnie 100 lat.
No właśnie dlatego szedłem tymi prostymi, nie? Jakby łatwe punkty.
Pogrzebowe, chrzciny.
Anielski orszak.
Znaczy no właśnie.
Kurde, no.
Mega, polubimy się, koleżko.
Chyba się polubimy.
To jest troszeczkę tak, że trzeba na tym troszkę poćwiczyć jednak, żeby na tym coś fajnego zagrać.
Ja nieprawda, ja świetnie, ja świetnie.
Co byś tu jeszcze miała?
To jest, o to zgadniecie.
No już myślałem.
Ta, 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 a jak umrę, pochowam cię.
To była Bogurodzica.
Aha.
Bogiem sławiona Maryja.
Blisko, blisko.
No blisko. To jest to samo cały czas?
Tak.
Ty grasz dalej, tak?
Zele i Bogurodzica.
Widzowie, dajcie proszę znać w komentarzach, czy odgadliście Bogurodzicę.
Tak.
Chyba.
Kto się poznał, ten poznał się w talencie moim.
Bo Kamil był blisko, ja na przykład w ogóle, więc...
Jeśli chodzi o Bogurodzicę, to tak.
On najlepszy jest w Bogurodzicy.
Dajcie znać, czy wiecie, co to był za utwór. Podpowiemy. Nie wiemy.
Nie, wiemy! Dobra, cicho!
Dobra. Dziękujemy bardzo serdecznie za ten jakże dziwny odcinek. Mamy nadzieję, że uszy wam nie zwiędły, a dalej są dzikie.
Także zostawcie łapkę w górę. To zawsze motywuje do dalszego działania. Subskrybujcie, dzwoneczek wciśnijcie.
I dajcie w ogóle znać, czy wam się podoba taki challenge z takim otamatonem.
Ja bawiłem się przednio się bawiłem.
Super zabawa była.
Aż mnie brzuszek boli ze śmiechu.
A mi krew odpłynęła.
My tutaj w ogóle kwiczymy, śmiejemy się i leżymy na podłodze.
Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę dla Gusi.
Nie regulujcie odbiorników.
Jeśli wam się podobało, skomentujcie coś dla Kamila.
O, można, no.
A jeśli wam się mega podobało, to dajcie łapki w górę dla Kuby.